Się uśmiechnąć. Takie tam przy stole.
Niech pan nas nie kameruje. Zuma na Tatrusia.
A jest Tatruś? Jest Tatruś.
Dzień dobry, panie Mariuszu.
Dzień dobry.
Zdrastwuj, zdrastwuj. Czy pana Zuma na Jędrusia? No. Dawaj to.
Ja pan nie myśli się
Miałem, ale stwierdziłem, że potrzeba.
On to tam.
Za chwilę.
Gdzie pan auto schował?
No mam tutaj. Auto. Dziewczyny, uśmiech. Do kroniki.
Jak tam? Wszystko
To jest oczywiście Coca-Cola.
Co jest?
To jest oczywiście Pepsi, tak?
O, a tu chipsy, O.
tak. Sprawdzali mnie na wejściu, nic nie wniosłem.
Co? Kręcenie.
A gdzie są?
Profesjonalne kamerowanie.
Ale ładne jesteście dzisiaj.
Pani tam... Pana Adam i pan czwórka z informatyki.
Ale to jest udokumentowane.
Powiedz do ksiądz.
Ona płacze. Ona płacze. No nie płacze, no! Już się rozmazałaś.
A to z jakiego powodu płaczesz?
Bo pana zobaczył.
Pewnie tak.
Anka.
Tak nogi nie wykładaj.
Pana Mariusza można obrażać, ale
Odwróćcie się, dziewczynki.
Bartnicki, chłopie, grać no.
Pan zbliżenie zrobi, jaki wynik.
Zaraz mu to zabiorę. Słuchajcie, na komersie grać, no wstydzilibyście się, no.
Niech pan to nie nagrywa.
Będzie na pamiątkę. Trzecia C, co robi na komersie? Gra. Słucham?
Dobrze się bawimy.
Ładne uśmiechy, proszę. I jeszcze przejdziemy tą drugą stroną.
Czemu pan nas nagrywa?
A, a nie chcecie na pamiątkę? Później fajny filmik zrobię.
A potem co? Potem, a potem co? Przegrać się trzeba na komputerek to. Arka pan, pan nie nagrał.
Pan będzie sklejał?
No, to jest film. To będzie bardzo głupio wyglądało.
A gdzie to będzie?
Wszędzie.
O, to fajnie.
W Instagramie, Facebooku. Także lepiej wy... O, właśnie, o. Proszę.
Zdrowie pana!
Ale to nie z nożem.
Zdrowie pana! No mam sok jabłkowy. Tak, ale się uśmiechnęła.
A teraz Arka.
Ale to nasze dziecko.